Kazik, gdzie jesteśmy? U pana Zbyszka. W Brennej, tak?
Mhm.
Chłopaki skończą spuszczać powietrze i ruszamy, tak?
No da.
Zrobimy obchód, jakie auta są z nami? Chodź.
Nie.
To jest Mitsubishi. Seryjny, zobaczymy, powinien dać rady. Jest Daihatsu. Piękny Jimin na trzydziestu trzech. Ekipy.
No to dlatego czasami nie jedzie.
Ten pięknie zachowany blacharsko Patrol. My jesteśmy dzisiaj jako pasażerowie u Marka w Z J. Natomiast najbardziej mnie interesuje ta bryka dzisiaj.
To tak, ty
Czy Land Rover da sobie tutaj radę? No i ruszamy. Czekają na nas atrakcje. Zrobimy ognicho. Pogoda jest idealna. Kogo nie, kogo nie ma, niech żałuje.
Kto poznaje teren, ten wie, ale nie ma wody. Natomiast dno jest błotniste, miękkie, mamy pierwszą wklejkę. Fakt faktem, że autko seryjne. Zobaczymy, czy da radę, a jak nie, no to jest hak z tyłu, będziemy, będziemy ciągnąć. No, mówiłem. Dno jest miękkie, zdradliwe. No ale też wstyd wrócić do domu czystym.
Krótko będzie, chyba że się tu przestawisz.
Wyjdzie czy nie? Poszedł. Już nagrywasz. Przedstaw się jak zawsze.
Hej, jestem Kazik Blue T V, tu wróć. Hej, jestem Kazik Blue T V, tutaj.
Co, wyciągnie go Kazik?
No tak.
Nagrywaj na autka.
Wyciągnął. Wyciągałem tak. No i ten przyjechał, co?
No tak, patrol wyciągnął Pajero. Teraz zobaczymy, czy wujek Marek tędy przyjedzie, co?
No.
Atmosfera zrobiła się gorąca. A tak na serio skoczyło do stu. Chłodzimy go chwilkę. Chodź.
Mogę się wsadzić?
Iwo. Słuchajcie, nie ma lipy, daje radę na razie.
O, i do mnie. Dajesz, dajesz. Dobrze, nic się nie dzieje.
Słabe byka.
No ładnie.
Ja jestem Kazik Lutwin, teraz coś się dzieje i nie wiem. Boję się pisze.
Chodź Kazik, zobaczymy, czy ten Iwok tu wjedzie.
Okej?
O, no proszę bardzo, wjechał. To jest bohater dzisiejszego wyjazdu. <laughs>
Wyjechał.
Ten nie wiemy.
Też dał radę.
Czemu wszyscy bokiem jadą, a nie środkiem? A ten na pewno nie przejedzie.
A, a popatrz, a przejechał. Jimiczek to tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
Temu może być ciężko, bo jest mały. Ja w domu mam większego czymka.
Nie, on mamy takie same koła, wiesz o tym?
A, trochę większy.
To był spektakularny przejazd! Pięknie! Pierwsza klasa!
Jedzie wujek. Uważaj, Kazik.
On na pewno ciebie znowu pochlapie.
No już mnie dzisiaj pochlapał.
Że spróbujemy się schować tam za kątem.
Też da.
No.
Mówię, że niby będzie... Mieliśmy wezmę składa, ale ja chory jestem.
Mm.
I nie wzięliśmy. Nie tak nie To się nie, no tata. Mnie nie pochlapał.
Co?
Brawo! Nie, nie, nie napił się, nie, nie, nie.
Tygrze suchutki, suchutki jest.
Nie, to jest oliwa z, z tego.
Nic nie ma.
Nie, jest okej. Tu go włóż, będzie łatwiej. No. No spróbuj odpalić.
I co?
Poczekaj chwilę jeszcze. Czekaj. Chyba że wlot przytkało. Teraz go spróbuj cyrknąć. Czekaj, chyba.
Ej, o! To ja tam idę na drugą stronę.
Nagrywasz. No.
No, ja jestem Kazik Drzwi.
No.
Tutaj widzicie, przyszła Maciek Duszka. Ten tam kolejny będzie jechał. Widzicie go? Tutaj sobie tak przesuniemy chwilkę. Już szamy. Może szamy, nie wiemy. Lata. Ale co, potrafi nas?
Jeszcze lód. Nie było tego widać. My kończymy już wojaże. Autka brudne, szczęśliwe. Nissan Patrol, Daihatsu. Jest ładaniwa dzisiaj bez awarii, fajnie. Jimny, proszę spojrzeć. trzydzieści trzy cale. Można. Nie wiem, skąd on to zgapił. Nie wiem, nie wiem. Pajero, proszę, seryjne. Ładnie brudne. Dało rady. Patrol, no ten jakiś, jakiś taki najczyściejszy. U Marka mamy jakiś maluteńki problem, za chwilę to będziemy działać. Natomiast bohaterem całego chyba dzisiejszego wyjazdu jest właśnie ten oto Range Rover Evoque. Nie ma tu skrzyni redukcyjnej, wszystko steruje komputer. Nie ma też pneumatycznego zawieszenia, więc taki prześwit, oponka seryjna i wszędzie to auto za nami pojechało. Wszędzie. Brawo. I co, Kazik, fajnie było? Będziemy za chwilę strzelać z łuku. Już tam jedzą kiełbaski. Jest muzyczka. Tu będziemy strzelać. Wszystko tutaj Maciek, węglarzy, firma Zelb, lakiernia w Zebrzydowicach, polecam. Jego sprzęcior, wszystko. Będą nagrody. Ale teraz trzeba zjeść kiełbaskę.
Tutaj się okej, nie strzelałem takimi strzałami z pistoletu.
Tak. Piękna pogoda, piękny teren.
Kiełbaski zjedzone. Rozpoczynamy trening. Najpierw grupa dziecięca.
Bierzesz to za łuk.
Na pierwszy strzał idzie Kazik.
To jest Majdan, to się nazywa Majdan. To są ramiona. To jest cięciwo, wiesz? Bierzesz tutaj lewą rączką, chwytasz sobie, lewą rączką sobie chwytasz. Łuk. Zawsze trzymasz łuk tak w tej pozycji, żeby strzała ci nie opadła. Bo jak zrobisz tak, to strzała ci spadnie, widzisz? Zawsze lekko przechylona w drugą stronę. I łapiesz tylko za cięciwę. Typowo cięciwę, tak? Nie, tak sobie łapiesz. To jesteś praworęczny, to sobie łapiesz. Tak, cięciwę sobie łapiesz. Jest. Biło się. Pięknie, pięknie.
I co? No i zaczynamy zawody. Kazik numer jeden. Druga zawodniczka Iga.
A nagrałeś mnie?
Zaraz zobaczymy, czy odziedziczyła w genach.
Ale szła.
Ciekawe, czy strzeli tyle punktów, co ja, czy mniej.
Szła dobrze.
Bo ona już na pewno strzeli więcej.
Zaraz zobaczymy.
Dwa.
Dwa punkty.
Kaziu Blue T V?
Kolejna zawodniczka Nadia.
Kto będzie potem?
Jest. Zawodnik Szymon. O, ładnie zaczął. Osiem punktów. Czas na Igora.
Czemu nie może być dogrywki?
Może będzie dogrywka, Kazik. Zobaczymy.
Dogrywka jest wtedy, gdy jedna osoba będzie miała tak, tak samo jak ta druga.
Tyle samo punktów. No i zrobimy dogrywkę. Czas na Tymka.
Tymek
Tymek coś tam, ile ustrzelił?
da sobie radę, da sobie. A filmy nie ode mnie, to ja wpadnę.
Ostatnia zawodniczka o imieniu Lena.
To ta jest osiem.
Cała strzała szła, nie?
Czas na dorosłych.
Delikatnie, delikatnie po, do góry dam, nie? Swoją delikatnie opadnie, opadnie, wiesz? No.
No to tu mamy sześćdziesiąt dwa punkty. <clears throat> Marek, dajesz czadu.
Ła.
Kazik, co to są?
Offroadowe ręce.
Zmazane ryby.
Tak jest. Ciekawe, co na to mama powie.
To się nie liczy.
Na którym widzisz tego czerwonego tu? Proszę bardzo.
Brawo dla Szymona.
Gratulacje, gratulacje.
Pokaż Szymon nagrody.
Nasz czerwony.
Brawo.
Drugie miejsce Tymek. Gdzie jest Tymon?
Tymon. Chodź, trzymaj. Proszę bardzo. Tu masz kalendarz z jeepami, widzisz? Niektóre jeepy są tutaj, na przykład ten czerwony jest. Wiesz? Gdzieś jeszcze chyba była. O, widziałeś tego? Też tutaj jest u nas. Proszę.
Brawo.
Trzymaj sobie tutaj.
I trzecie miejsce Igor.
Igor, trzymaj bardzo. Gratulacje. Powiesisz sobie u ta- albo u taty w warsztacie, albo u siebie w pokoju, wiesz? Trzymaj, no.
Brawo dla wszystkich dzieci. Drugie miejsce ma Irek.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Czapeczka z logo, z logo Jasmudu.
O, super. Ojej, super, dziękuję bardzo.
I coś na wieczór.
O kurde.
Brawo. No i pierwsze miejsce Marcin.
Jest!
Czapeczka i na wieczór coś dobrego.
Dziękuję.
No.
Dzięki.
Idziemy tutaj powoli, nie?
Słuchajcie, no brawa dla Maćka, organizatora dzisiaj.
Brawo! Super, dziękujemy. Rewelacja.
To zdrówko, Maćku.
Zdrówko!
Warto wspierać ten sport, bo prawdopodobnie w Zebrzydowicach na jesień będzie e, taka, e, można powiedzieć, liga e, sportu dla dzieci, strzelania z łuku.
Zawierzył się.
E, to będzie w Kończycach Małych na boisku, a w zimę będzie na sali, w, z, na sali e, w Zebrzydowicach w Strażnicy O S P. No. Będzie to darmowe całkowicie. E, Straż też nie będzie żadnej opłaty pobierać, więc będziemy strzelać z łuku, z wiatrówek. No więc można się zapisać. Gdzieś końcem lata dopiero będzie. No więc jak coś zapraszam.
Super.
A rozumiem, że brawo, to ty będziesz tam nadzorował wszystko, z tobą gadać.
Ja i taki znajomy, ale będzie też jeszcze łuk bloczkowy będzie.
Super.
Czyli na, jak, łuk bloczkowy polega na tym, że jak się napina, można puścić cięciwę.
Co, Kazik? Cały brudny.
No.